Przepraszam!
Nic się nie stało, Rolly. To był wypadek.
Jak Duggee teraz będzie pił herbatkę?
Nie martwcie się! Naprawię to! Chyba.
Może zrobimy Duggiemu nową filiżankę.
Ale z czego?
Woof, woof.
Nie martwcie się, Zuchy. Duggee to wie. Ma odznakę ceramiki.
Co to jest ceramika?
Woof, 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 woof.
Tak, ceramika to sztuka robienia rzeczy z gliny.
Uuu. A my możemy ją robić?
Woof!
Co to jest?
To koło garncarskie, tak.
Woof, woof.
Duggee rzuci teraz trochę gliny.
Rzuci?
Tak, Rolly. Rzucanie to jest właśnie to, co teraz robi Duggee.
Możemy spróbować, Duggee?
Woof!
Super!
Oj! O, jak ty to robisz, Duggee?
Woof, woof, woof.
Rzecz w tym, małe zuchy, że trzeba być bardzo delikatnym. Ceramika to dziedzina sztuki. A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggiego!
Przytulić Duggiego.